Witam Was kolejny raz. Dzisiaj temat zajęć to te dwie laleczki. Quest Q trzydzieści, Nokta Makro Simplex. Nie będę tutaj niepotrzebnie strzępił ryja, bo zainteresowani wiedzą, o co chodzi. Parametry zostały przedstawione w intro na planszy informacyjnej, tak więc tutaj nie będę zbędnie gadał, bo i po co, i tak nikogo to już nie interesuje, tylko chodzi o mięcho, czyli jak to urządzenie, jak te urządzenia porównywalnie pracują w terenie. Sprawdzę to na moim polu testowym. Warunki będą takie same dla obydwu wykrywaczy, także nie będzie tłumaczeń i wykrętów. Na pierwszy rzut oka grubsza sztyca w Questie Q trzydzieści sprawia wrażenie solidniejszej. Cewki są podobne, tylko ta cewka od Nokta Makro Simplexa jest szersza. I co? No, tak organoleptycznie, jak tutaj ten Quest, jak widzicie, jest sztywno i solidnie. Wszystko się trzyma kupy, tak więc, tak więc jest git. Teraz Simplex. No faktycznie ta sztyca taka trochę słabo wykonana, w sensie jeśli chodzi o jej tą elastyczność. Wygina się jak złomoska pała bardziej. Dla osoby wyższej ode mnie, ja mam metr siedemdziesiąt trzy, rozłożenie bardziej tej sztycy na długość pewnie spowodowałoby to, że ten Simplex by się wygiął prawdopodobnie w łuk. No ta cewka jest dosyć, dosyć ciężka i dlatego pewnie tak zachowuje się dolna część sztycy. Można oczywiście ten problem wyginającej się sztycy zniwelować, jednak no to kosztuje sto pięćdziesiąt złotych w przypadku wymiany całej tej dolnej sztycy na tą karbonową. Można jeszcze tam dokupić jakiś bajer, który się wrzuca w tą dolną część sztycy i ona tam jakoś, jakoś tą, tą giętką część usztywnia. W każdym razie no to się wiąże z dodatkowymi kosztami, a to co tutaj przedstawiam, zazwyczaj jak coś przedstawiam, to Na tym, co daje producent w pudełku, tak więc na tym będę, na tym bazuję i tak to będę tutaj zawsze pokazywał na tych moich filmach. Pole testowe się nie zmieniło, w dalszym ciągu dwadzieścia cztery obiekty i tutaj właśnie na tych obiektach będę sprawdzał, jak te urządzenia działają. W planach mam przetestowanie tych wykrywaczy w programach All Metal i Gold. To są porównywalne programy w Questie. Program Gold dwa to jest to samo co All Metal w Simplexie, bez dyskryminacji i na strojeniu do gruntu automatycznym. Żeby nie przedłużać, na pierwszy ogień pójdzie Simplex. Oprogramowanie w Simplexie dwa siedemdziesiąt osiem, czyli to jak najbardziej aktualne na dzień dzisiejszy. Oprogramowanie w Questie to M dwadzieścia dwadzieścia, tak samo najaktualniejsze jakie może być. No i co? I dobra, to odpalam Simplexa. Są dwa siedemdziesiąt osiem, jak mówiłem. I co? I sprawdzimy sobie pracę Simplexa w programie All Metal na początek, tak jak zapowiadałem. W programie All Metal mam tutaj ustawiony na maksa, na siódmą kreskę dodaną po aktualizacji. I tak też będę chodził. Jedyne zmiany, jakich dokonam, to przede wszystkim będzie threshold. Thresholda sobie zmienię do wartości takich, żebym nie słyszał dźwięku wiodącego. Teoretycznie on powinien być ustawiony na granicy słyszalności, żeby jednak coś tam było go słychać, ale ja tego nie stosuję. Jak ktoś tak chce, to sobie tak będzie chodził. E, dobra, to mamy. Odstrojenie na dwójkę, słuchawki niepodłączone, wibracja wyłączona, podświetlenie ekranu na full, żarówki nie potrzebujemy. Dobra, teraz największą, najważniejszą rzeczą jest dostrojenie urządzenia do gruntu. Zrobimy to w automacie. E, żeby to zrobić, no to trzeba tutaj wejść i pompujemy. dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt dwa i dwa, osiemdziesiąt cztery i dziewięć. Rozrzut tutaj przy tej, przy tym strojeniu do gruntu no jest dość znaczny, ale dobra, no zrobimy go tak, jak się zapiął tutaj na osiemdziesiąt cztery i dziewięć. I tak sobie sprawdzimy tutaj na tym moim polu testowym. No i co? Jak urządzenie jest włączone, dostrojone, dyskryminacji nie ma, to jedziemy z jedynką. Jedynka pokazuje się fajnie, stabilnie, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dwójka, dwójka zero cztery, zero sześć, siedemdziesiąt jeden, bez I D, idziemy dalej, trójka, trójkę słychać, ale bez I D, czwórka, czwórkę słychać, ale bez I D, piątka, Piątka elegancko. I D osiemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt, szóstka. Szóstka dwadzieścia osiem, osiemnaście, dziewięćdziesiąt pięć, ale widzi. Siódemka. Siódemka fajnie sygnalizowana, bo jest płytko. sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dziewięć, ósemka. Ósemka I D piętnaście, dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt sześć, dziewiątka. Dziewiątka I D skacze czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dwa, dziesiątka. Dziesiątka widzi, ale bez I D. Jedenastka. Jedenastka jeszcze lepiej sygnalizowana, bo też jest płytko. I D dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy. Dwunastka. Dwunastka I D dwadzieścia, dwadzieścia dwa, szesnaście, piętnaście. Trzynastka. Trzynastka widoczna. I D czterdzieści jeden, siedemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt dwa. Czternastka pierwszy depozyt. Widzi go. Skala skacze od zero cztery do osiemdziesiąt dziewięć. Piętnastka kolejny depozyt. Oczywiście, że go widzi. Słychać to, ale już bez I D. Eee, dobra. Piętnastkę mieliśmy, teraz szesnastka. Pięknie sygnalizowana. I D dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Siedemnastka. Siedemnastka I D zero cztery, zero dziewięć, osiemnaście. Osiemnastka. Osiemnastka bez I D. Dziewiętnastka. Dziewiętnastka bardzo słabo sygnalizowana. Słychać ją, ale nie ma I D. Dwudziestka. Przez chwilę I D się pojawi na sześćdziesiąt osiem. Słychać, ale nie pokazuje ani głębokości, ani nie ma I D. dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden słychać, ale bez I D. dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa widzi. sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy I D skacze zero dziewięć, szesnaście, czternaście, czterdzieści trzy i dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery I D skacze zero cztery do sześćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dziewięć. Ok. Tak więc tak pracuje Simplex Plus w programie All Metal w automatycznym strojeniu do gruntu na maksymalnej czułości. Ok, to Simplexa wyłączam. Teraz to samo z Questem. Simplexa trzeba odłożyć. Niech sobie odpocznie, bo może jest zmęczony. Dobra. Bierzemy Questa, panie kochany. Sprawdzimy sobie go na All Metalu.
Trochę ciężko mi jedną ręką. Gold dwa. E, teraz tak, co tutaj mamy w Goldzie dwa? Bez dyskryminacji. Threshold mamy ustawiony tak, żeby go nie było słychać. Zapisał sobie moje ustawienia. Teraz słychać, ale schodzę tak, jak mam to w zwyczaju. E, czułość dziewięćdziesiąt dziewięć. Idziemy go dostroić do gruntu. zero jest tutaj, dobra, jedziemy z nim. osiemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dziewięć i ostatni raz siedemdziesiąt dziewięć. Dobra, to mamy dostrojony i jedziemy z jedynką. Widzi I D osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt trzy, dwójka. Widzi I D trzynaście, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt sześć, trójka. Trójka widzi I D dziewięćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt siedem, czwórka. Bardzo słabo słychać i I D nie ma. Piątka. Piątka I D osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dziewięć, szóstka. Szóstka I D skacze osiemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, dwadzieścia jeden czasem. Siódemka. Siódemka siedemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt trzy, ósemka. Ósemka pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, osiemdziesiąt dwa, dziewiętnaście, dziewiątka. Dziewiątka trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, osiemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa, osiemdziesiąt siedem, dziesiątka osiemdziesiąt cztery, trzydzieści, siedemdziesiąt dziewięć, jedenastka, jedenastka pięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, dwunastka, dwunastka I D czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, trzynastka, trzynastka I D osiemdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt trzy, dwadzieścia jeden, czternastka, czternastka I D szesnaście, piętnaście, siedemnaście, piętnastka, piętnastka I D pięć, osiem, dwanaście, osiemnaście, szesnastka, szesnastka I D czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem, szesnastka była siedemnastka, siedemnastka I D dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt jeden, osiemnastka, Osiemnastka I D dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt siedem, jedenaście, ale bardziej skacze po dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt trzy w tych okolicach. Dziewiętnastka. Bardzo słabiutko słychać, bardzo słabo. Bez I D. Dwudziestka. Dwudziestkę widzi, I D jedenaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa. dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden I D skacze, siedemnaście, osiemdziesiąt siedem, szesnaście, pięćdziesiąt dwa, osiemdziesiąt sześć, e, dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa, I D sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, I D skacze, czterdzieści cztery, osiemdziesiąt siedem, czterdzieści sześć, dziewiętnaście i dwadzieścia cztery, I D dwadzieścia dwa, siedemdziesiąt osiem, sześćdziesiąt pięć. Pierwsze testy za mną, czas na uwagi i wnioski, jeśli chodzi o te dwa wykrywacze. Jak widzieliście, pracowały w tych samych warunkach, nastawy urządzeń widzieliście też. E, jak pierwszy wniosek był na początku, jeśli chodzi o budowę, e, Questa względem Simplexa, no to Quest jednak solidnie jest wykonany, ale już tutaj praca, e, przy obiektach pokazała, że jednak w Simplexie głośnik jest lepszy, lepiej sygnalizuje, przez to, że jest mocniejszy, lepiej słychać, e, obiekty w tych dołkach. No w Questie trochę, trochę słabiej. Dobra, e, kolejna uwaga, jeśli chodzi o porównanie Simplexa i Questa. Przy strojeniu do gruntu w Simplexie rozrzut, e, rozrzut punktów, które wskazują grunt, jest dość spory, tak w okolicach osiem, dziewięć, dziesięć punktów różnicy przy pompowaniu, no to jest, jest jednak trochę sko-, sporo. E, natomiast wahania gruntu w Questie no już nie są takie jak w Simplexie, dwa, trzy punkty różnicy. I na razie to jest tyle, póki co, póki mam czas, to będę tutaj walczył z tymi urządzeniami. Staram się Wam pokazywać. Jeżeli macie jakieś uwagi, e, odnośnie prowadzenia tych testów, może chcecie coś zobaczyć, sprawdzić jakieś nastawy, śmiało piszcie w komentarzach. A my się widzimy w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu coś tutaj zrobię. Tak więc do zobaczenia.